No i tak, moi drodzy, zaczynamy rozbiórkę tych małych szpargałków od ostrego. Będzie się co bawić, tam jeszcze są w reklamówce. Zobaczcie, tu już część obrałem. Ruda się świeci. I tak, nie będę nagrywał tego, jak rozbieram, bo to będzie strasznie nudne. Rozbiorę część, pokażę, ile przybyło w pojemniczku. Tu jeszcze znalazłem jakieś kabelki, a więc pójdą też od razu do rozbiórki. Tam jeszcze zostało parę ładowarek do demontażu. To też się rozbierze wszystko i potem zrobimy sobie podsumowanko, ile czego wyszło. Trochę już rozebrałem to duże trafo. I coś tam jeszcze. W każdym bądź razie złomik już też jest. Także zrobimy sobie później podsumowanie, ile czego wyszło. I nie przedłużam, biorę się za robotę, oczywiście z kawusią i do następnego. Pauza. No i tak, moi drodzy, aktualizacja. Tyle zostało. Te muszę sobie wziąć do piwnicy, nie mogę ich rozebrać. Tyle złomiku. No i całe takie wiadereczko pięknej rudej. Super. Jeszcze trochę podłubię. Z tą drobnicą zostaną tylko te większe rzeczy. Także niedługo powinienem skończyć.
I zabrać się za przewodziki. Troszkę ich się tam nazbierało, także trzeba będzie je też oskubać i czekać, aż się coś znajdzie następnego. Dobra, do następnego. No i tak kończymy paczuszkę od Ostrego.
Ale to delikatnie trzymałem.
Zostały jeszcze dwa transformatorki małe i już
Nie, no to one nie są dopasowane, no ci mówili, że jest.
po robocie. Zważymy sobie tylko
Teraz co sobie kupiłem tego
ile czego wyszło. Nóż, nóż, nóż.
I dlatego
To znaczy ile czego wyszło. No,
a te są normalnie
zważymy tylko miedziuchę, bo
Ale
stali po prostu na tej wadze, którą mam, to nie zważę.
rozmiary mają. Nie, tylko
Także zostaną tylko kabelki jeszcze
albo ją wyciągnąć i zobaczyć,
do zrobienia i już
to może być tak, że po prostu coś się rozłączyło w środku. No nie
będzie wszystko zrobione.
chyba w środku.
Jakieś kurcze uparte to. O, poszło. Przyznam się, że nie spodziewałem się, że z takiego drobiazgu tyle może wyjść miedziuchy, bo jest naprawdę, naprawdę bogato. Rzekłbym nawet, że bardzo bogato.
Kleję, kurwa, regulację, kurwa, śruby, pierdolę to, kurwa,
O,
narobię, kurwa, nakręcę, kurwa.
żeby nie rozwijać tego.
Lewą lampę ustawię,
O, jakie piękne i w całości. Dobra, jeszcze to tylko
Lewą lampę podnosi normalnie,
i już przechodzimy
regulacji.
do ważenia.
I tak pracuje, ale jej nie podnosi.
A to też jakiś uparty plastik jest, ale sobie z nim, kurde, trochę drut poszedł. O, już
No,
powinien się wydostać. Albo i nie. Też kurde jakiś uparty. Weźmiemy o ty.
myśl, bo się legalnie.
O. I cacy. I cacy poszło ładnie.
Dlaczego
Poszło ładnie, proszę Państwa. O. Tu jest złomik. Jedna porcja oczywiście tylko, bo reszta jest w reklamówce. Dobra. A ogólnie wyszło miedzi. O, cały zasób z Piotrusia paczki. Jeszcze raz Piotr, dziękuję, dziękuję bardzo serdecznie. Zapraszam oczywiście na kanał do Ostrego. Podlinkuję go. A teraz A teraz zobaczymy, ile to waży. Wyzerujemy sobie to. O. No i jest, nie wiem, czy to będzie widać. Nie będzie widać, ale jest 1350 równiutko samej miedziuchy. Piękny wynik. Jeszcze raz Piotruś, dzięki za paczuchę i pozdrawiam wszystkich. Do następnego.